Mili Państwo, z ciekawszych solenizantów mamy dziś Cieszymira, Eutychesa, Natanaela i Patrycjusza. Proszę nie zapomnieć pozdrowić znajomych o takich imionach. Niech się Cieszymir z Natanaelem czują zobowiązani, by zaprosić na kawę z szarlotką. A co? Dziś z prasy wielkopolskiej cytujemy tylko tytuły. Oto Goniec Wielkopolski, najstarszy, najtańszy, niezależny dziennik demokratyczny. Jest sierpień 1931 roku. Goniec poleca nowiny pod jakże elektryzującymi nagłówkami. Państwo europejskie czy murzyńskie? 5 groszy za godzinę ciężkiej pracy. Pechowy tydzień majstra Kępki z powodu dyskrecji wobec bandytów. Makabryczny podstęp oszusta w składzie trumien. Tragiczne chłodzenie się chorej na grypę. Będąc w gorączce, wypadła z okna. Nowa oszukańcza afera z biletami kolejowymi w Orbisie. Orbis wypiera się winy, choć aresztowano jego dyrektora. Redukcje, redukcje, redukcje. 1900 nauczycieli otrzymało wymówienia. No tak, te ostatnie wieści to jakby z wczoraj. Historia przypomina, że 24 sierpnia 1853 roku do restauracji w Saratoga Springs w stanie Nowy Jork przyszedł klient i zamówił frytki. Kiedy kelner przyniósł danie, klient zaczął wybrzydzać, że te frytki jakieś strasznie grube, więc kucharz nazwiskiem George Crum postanowił zrobić klientowi na złość. Pokroił ziemniaka w plasterki grubości papieru. Upiekł je na chrupko, przesadnie posolił i przyprawił. Był pewien, że klient się wścieknie, ale klient był tym chrupiącym ziemniakiem wręcz zachwycony. Nazwał go chipsem, polecał chipsy znajomym i to tak skutecznie, że mimowolny pomysłodawca potrawy, kucharz George Crum, z czasem dorobił się na chipsach sporego majątku. A w Polsce pamiętamy 24 dzień sierpnia, choćby z tego powodu, że tego dnia w roku 2001 miała premierę komedia filmowa pod tytułem Poranek Kojota w reżyserii Olafa Lubaszenki. Jeden z tych zgrywuśnych filmów dla młodzieży i nie tylko, który bywa raz po raz przywoływany jako kultowy w kręgach coraz bardziej starzejącej się młodzieży. Pada w tym filmie zdanie: jeżeli czegoś nie da się zrobić, potrzebny jest ktoś, kto o tym nie wie. Przyjdzie i to zrobi. Ostatnio miałem do czynienia z taką sytuacją, gdy sam próbowałem przepchać zlew i doszedłem do przekonania, że tego się absolutnie nie da wykonać, ale przyszedł pan hydraulik, no i proszę bardzo. W związku z tym składam hołd polskiej komedii młodzieżowej z jej mądrościami. Pasjonat rodzimego kina wesołego Wiesław Kot.